W drugim liście Koryntian, 8 rozdział, 9 werset czytamy: Znacie łaskę Pana naszego, Jeszu Pomazańca, że z uwagi na was stał się biednym. No, inne przykłady będą miał ubogim. Będąc bogatym, abyście wy jego biedą wzbogacili się. No to jest jeden z bardziej tajemniczych wersetów biblijnych, taki, do którego przydałoby się spytać, co, Pawle, masz na myśli, tak? Mówiąc, że Chrystus był bogaty, a stał się biedny i dzięki temu, że On stał się biedny, to inni się wzbogacili. Co miał na myśli? No właśnie. Być może czasem się zastanawiamy nad tym i bierzemy to tak dosłownie, bo tak nam się kojarzy, biedny to nie ma pieniędzy, a bogaty to ma dużo tych pieniędzy albo innych zasobów, ma jakąś służbę, ma, nie wiem, coś tam, jakieś dowody bogactwa. Natomiast kiedy przychodzili do Chrystusa czasami ludzie bogaci, którzy chcieli być doskonałymi sługami Boga, to Pan Jeszu miał dla nich jedną radę. Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź ze mną. Z tym, że czy o taki rodzaj stania się biednym, żeby wzbogacić innych chodziło Pawłowi, kiedy pisał o Chrystusie? No raczej nie, bo nic nam nie wiadomo o tym, żeby no, rodzice Pana naszego Jeszu nie byli bogaci, on też nie miał żadnego majątku, który mógłby sprzedać, rozdać biednym. Choć wiemy, że jałmużnę udzielał, nie tylko uzdrawiał, nie tylko nakarmiał czasami ludzi, ale też i udzielał jałmużny, choćby z faktu, że w czasie ostatniej wieczerzy wysłał Judasza, a inni apostołowie myśleli, że chyba wysłał go, żeby coś, jakieś sprawunki sprawił lub dał jakiś datek ubogim, bo miał szkatułkę. Czyli skoro apostołowie przypuszczali, że Chrystus mógł polecić Judaszowi, żeby poszedł dać coś biednym, to znaczy, że taki zwyczaj był, że widocznie dawał. Apostołowie też wspierali biednych. Tylko czy w tym przypadku chodzi o tego typu bogactwo, czyli że Chrystus był bogaty, stał się biedny po to, by inni stali się bogaci? No, raczej nie o ten typ chodzi, chociaż to też jest dobry sposób. Słowo bogaty czy biedny nie zawsze odnosi się tylko i wyłącznie do pieniędzy, do majątku. Ale generalnie mówimy o pozycji, tak? Możemy ogólnie powiedzieć, że człowiek bogaty jest na wyższej pozycji, a człowiek ubogi jest na niższej. Choć przed Bogiem wszyscy są równi, to jednak na świecie jest ta nierówność.
I trochę się nad tym wersetem zastanawiałem, nad tym ubóstwem Chrystusa, żeby stał się bogaty, żeby inni stali się bogaci, on musiał stać się biedny. Nawet rozmawialiśmy trochę wczoraj na spotkaniu na Skype'ie z braćmi. I dziś nadal do tego wersetu wróciłem, dlatego nagrałem ten film. Skojarzyłem te słowa, które wydają się być sprzeczne, tak? No bo skoro stał się biednym, to jak mógł wzbogacić innych? Wydają się więc być sprzeczne, ale skojarzyłem je z inną wypowiedzią, która także wydaje się być sprzeczna, ale po głębszym namyśle stwierdzam, że nie jest. I nie chodzi tym razem o jakiś przykład z Biblii, ale o pewną myśl, którą wypowiedział Jordan Peterson, jeszcze żyjący taki myśliciel, psycholog. I on tak w swojej książce napisał takie zdanie: potwór, który zachowuje się, jakby nie był potworem, jest bohaterem. Oczywiście słowo potwór trochę nam tu przeszkadza, <laughs> ale też się warto zastanowić, o co chodzi w tym, jak może być potwór bohaterem. Nam się wydaje, potwór to równa się zły. No nie, tu chodzi raczej, też do takiego wniosku, chodzi o to, że ktoś dysponujący mocą, prawem, możliwościami rezygnuje z tego wszystkiego po to, żeby na przykład komuś pomóc. I tutaj przykład jest odwrotny, gdy ktoś nie był, <laughs> znaczy miał prawo być potworem, ale nie był, to jest bogacz i Łazarz przy powieści Pana naszego Jeszu, gdzie bogacz miał prawo korzystać z dóbr, jakie zgromadził, tak? Według wszelkiej logiki ludzkiej. To były jego pieniądze i wara obcym od tych pieniędzy. Logika Boża była inna, że powinien się podzielić, ale według ludzkiego sposobu rozumowania, który polega na tym, że ludzie z reguły zagarniają do siebie, a nie rozdają, no to on miał do tego prawo. Miał prawo być potworem, nie czułym na krzywdę innych, no bo niech idą do roboty, niech sobie zapracują na taki sam dobrobyt, bo jemu też pewnie łatwo to nie przyszło. No ale w tej przypowieści akurat bycie potworem skończyło się, jak wiemy, karą w późniejszym czasie. O tym mówił Chrystus i odwrotna sytuacja, ofiara jak gdyby ma lepsze warunki w przyszłym, po śmierci. I tutaj, czyli nawiązuję do tego, że ktoś ma prawo do czegoś i teraz jeżeli ktoś ma prawo być tym potworem, a nie jest nim, to jest bohaterem. To dość głęboka myśl. I ona właśnie jest związana troszeczkę, wydaje mi się, z tym wersetem apostoła Pawła. I bo jaka myśl mi przyszła? Oczywiście słowo potwór przeszkadza, ale weźmy pod uwagę coś innego. Ktoś ma moc, na przykład Bóg jest wszechwładny, ma władzę nad wszystkimi. Nikt nie ma nad nim. I nie tylko dlatego, że stworzył wszystko, więc to jest jego własność, ale też dlatego, że ma taką moc, że sam jest nietykalny A mimo to, a dotknąć może każdego, tak? A mimo to, co robią ludzie, gdy mają coś takiego, taką władzę na przykład, to możemy się przekonać, jak się zachował Hitler, Stalin, Lenin, prawda, jakimi zbrodniarzami byli, wiedząc, że nikt z ludzi nie jest w stanie ich pociągnąć do odpowiedzialności, sami nadużywali swoją władzę, krzywdząc innych. Natomiast, więc w tym sensie nie byli bohaterami. Korzystali z bycia prawa do bycia okrutnym potworem, bo nikt nie był w stanie ich pociągnąć do odpowiedzialności. Natomiast Bóg, mając możliwość właściwie nieograniczoną, że może zrobić co chce, decyduje się zrezygnować ze swoich praw, ze swojej mocy, ze swojej potęgi, po to, by okazać tym ludziom, którzy bardzo często są dla Niego niewdzięczni, nie potrafią odwdzięczyć Mu się za Jego dobroć, za te dary, jak samo życie nawet, potrafi tym ludziom okazać miłość. Rezygnuje ze swojego prawa bycia surowym na rzecz okazania miłości. Ale co ciekawe też, zwróćcie uwagę, że jest taki werset biblijny, który mówi, że mamy brać przykład z Boga, gdyż On jest dobry dla wszystkich, i dla złych, i dla dobrych. Znaczy, przykład jest prosty, że słońce świeci i dla złych, i dla dobrych, deszcz pada i dla złych, i dla dobrych. Czy wiemy, że w tym życiu Bóg jakby daje wszystkim równo dobra, ale jedynie później mówi, no skończyło się twoje życie, nie żyłeś tak jak chciałem, więc ja ci nie mogłeś sobie żyć po prostu, cieszyć się tym życiem, ale te 60-70 lat. Natomiast pozostałym, którzy zrezygnowali być może czasami z takiego życia egoistycznego, czyli takiego jak większość ludzi, a poświęcili się dla innych, tym mówi, wy przejdźcie do kolejnego życia. I to jest to, o co zabiegamy. I taką możliwość Bóg stworzył. Znaczy, zobaczcie, pozwolił cieszyć się życiem teraz i dobrym, i złym, a w odpowiednim czasie tylko dobrym. Taki gratis dodatkowy dostaną. I teraz, kiedy Bóg ma prawo, tak? Mógł wszystkich zniszczyć i niektórzy mają pretensje, że nie niszczył. Natomiast okazywał dobroć i nadzieję, że się ludzie nawrócą. I teraz w ten sposób jakby ograniczył sam swoją potęgę. I ludzie o to mają właśnie pretensje, bo nie rozumieją, że Bóg zrezygnował na pewien czas, pozwolił ludziom żyć po swojemu. A ludziom się wydaje, że Bóg to jest ktoś, kto ingeruje we wszystko, wszędzie, zawsze. Tak Bóg Najwyższy nie działał. Natomiast wracając do drugiego listu do Koryntian, 8 rozdział, 9 werset, to chcę zwrócić uwagę, jeszcze raz przypomnę, znacie łaskę Pana naszego Jeszu, Pomazańca, że z uwagi na was stał się biednym, będąc bogatym, abyście wy jego biedą wzbogacili się. No, jak już powiedzieliśmy, Pan nasz nie dysponował jakimś majątkiem, który by sprzedał i rozdał, nic nam o tym nie wiadomo. Natomiast czym dysponował wcześniej? To się dowiadujemy z pierwszego rozdziału Ewangelii Jana, gdy jest nazwany Słowem, Logos, i jest powiedziane, że Słowo było Bogiem.
A więc to było to bogactwo, którym dysponował Pan nasz Jeszu. On był Bogiem. I teraz Bóg schodzi na ziemię i staje się mniejszym od aniołów, jak inny werset mówi. Czyli umniejsza sobie, biednieje. Ale po co to robi? Po to, by powołać teraz zwykłych ludzi do chwały. I to do takiej chwały niemalże, jaką on miał wcześniej, tak? Gdyż zawiera z nimi przymierze do królestwa, żeby razem z nim w przyszłości byli królami, żeby razem z nim byli kapłanami, żeby zasiadali na tronie, na którym on zasiądzie. Tak więc po co to? Żeby to zrobić, żeby ludzi pociągnąć do błogosławieństwa, do chwały, sam musiał wyzbyć się chwały. I ja przynajmniej w ten sposób rozumuję ten werset, że Chrystus zrezygnował ze własnej potęgi bycia Bogiem na przykład, żeby stać się człowiekiem. Nie narodził się Bóg, tylko narodził się człowiek, Syn Boży. Ale i po to się stał człowiekiem, żeby ludzi powołać do zbawienia, do chwały. I to jest niezwykły przejaw łaski Pana naszego. I Paweł akurat w drugim liście do Koryntian wykorzystuje to jako przykład do naśladowania dla innych. Choć oczywiście nikt z nas nie jest Bogiem, który może zejść na ziemię, ale mamy też inne sposoby, żeby wspierać zawsze innych i do tego właśnie Pan zachęcał. Także z tą myślą pozostańmy do przemyślenia.